Cześć, mam na imię Ola. Postanowiłam upiec z Wami dzisiaj ciasteczka marchewkowe z, z jabłkami. Myślę, że jest to świetna alternatywa na podwieczorek, e, szczególnie jeżeli macie dzieci i dbacie o ich dietę, więc zaczynajmy. Na zintegrowanej platformie Cookidoo wbudowanej w nasz Thermomix znalazłam przepis ciastka marchwiowe z jabłkiem. Do tego przepisu zainspirowała mnie mała Zosia, jedenastoletnia nasza klientka, której ciastka wyglądały właśnie w ten sposób.
Przygotowałam sobie sposób.
Już wszystkie składniki: jabłka, marchewka, masło, e, mąka zwykła z mąką pełnoziarnistą, pomieszana pół na pół. To moja inwencja do tego przepisu, e, bo każdy przepis, który mamy na platformie, jest to tak naprawdę propozycja, którą możemy modyfikować do swoich potrzeb. No i zamiast cukru będę używała stewię, czyli słodzik naturalny, który jest dosyć bardzo zdrowy dla naszego organizmu. Ja mam dzieci, więc ksylitol u mnie odpada. Ksylitol powoduje po prostu, że częściej możemy chodzić do toalety. Więc zaczynajmy. Rozpocznij gotowanie i postępujemy zgodnie z krokami. Do naczynia miksującego wkładamy trzysta osiemdziesiąt gramów marchewki pokrojonej na kawałki. To jest nasza marchewka. A wcześniej musimy wyterować, żebyśmy zaczynali ważenie od zera. czterysta osiemnaście, powiedzmy trzysta siedemdziesiąt pięć jest idealnie. Nie będę dodawać małych skrawków, reszty się zje. Um, założyć miarkę na pokrywę naczynia miksującego. Ogólnie tą pokrywkę zakładamy zawsze, a miarka to jest dodatkowa część, którą nakładamy. I przekręcamy. Maszyna informuje nas, że do tego momentu przekręcamy, żeby poszedł. Więc w dziesięć sekund z znakiem otrzymujemy informację, że wszystko jest, że proces się skończył. Tak wygląda nasza marchewka zszatkowana. W dziesięć sekund zaledwie twarda marchewka. Myślę, że to jest naprawdę dobry wynik. Kopystką zdejmujemy marchewkę ze ścianek, żeby ona się zmieszała nam z ciastem. To jest kopytka, która jest w zestawie z Thermomixem. Zakładamy miarkę, czyli naszą pokrywkę i miarkę. Wciskamy dalej. Jeszcze jedno szatkowanie i przełożyć do miski na gazę i odstawić. Proszę, tak wygląda poszatkowanie po kolejnym e, miksowaniu. Musimy teraz e, odcisnąć marchewkę na gazie. Zamiast gazy używam e, czystej ścierki kuchennej. Zakładam gumkę, żeby łatwiej było nam przecedzić tą marchewkę i wyjmujemy wszystko kopystką do gazy.
Cała marchewka przy-, e, przeniesiona na gazę z misy. Miska jest opróżniona w ten sposób. <clears throat> Więc odciskamy sok z marchewki. Mhm. Pyszny kubuś będą miały dzieci jeszcze do picia dzisiaj. Okej. Dobre ćwiczenie na mięśnie. Dobra. I odciśnięty miąższ wrzucamy z powrotem do miski, e, Thermomixa. Tak. Cyk. Cisk dalej. Dajemy dwieście pięćdziesiąt gram mąki. Tak jak powiedziałam wcześniej, jest to mąka zwykła, zmieszana z mąką razową w ilości pół na pół. Myślę, że fajna byłaby też mąka krupczatka albo nawet płatki owsiane, e, zmiesza-, e, zmiksowane wcześniej też w Thermomixie. E, pięćdziesiąt gram cukru. Ja nie dodaję cukru, dodam troszeczkę, e, słodziku stevia, tylko po to, żeby był dosyć słodki, e, smak. Myślę, że tyle będzie wystarczająco. E, sto trzydzieści masła ziemnego. Dajmy masło. sto trzydzieści. Z precyzją laboratoryjną. Kto był, ten wie. E, łyżeczka i połowa proszku do pieczenia. Łyżeczka i pół. I szczypta soli. Ja soli nie daję, bo solę troszeczkę moje masło. Wkładamy miar, wkładamy pokrywkę i kopystkę mieszając podczas pracy Thermomixa. Więc kopystka jest to jedyna, e, mi-, e, jedyna łyżka, którą można włożyć do Thermomixa w trakcie jego pracy. I mieszamy, tak żeby nic na bokach nie zostawało, żeby się dobrze wymieszało. Ona jest specjalnie wyprofilowana, żeby nie dotykała noży i jej po prostu tam nie ściachało. Ok? Tam. Czary mary, otwieramy się. Tak wygląda nasze ciasto w tej chwili. Ciasto przekładamy na oprószony, e, blat, e, mąką. I ciasto wyjmujemy na blat. Tą śrubeczką sobie kręcę, żeby z noży wszystko zeszło. Cyk.
Stawiamy i formujemy masę naszą. Ja nie musiałam mąką podsypywać, bo mam specjalną matę silikonową, która dodatkowej mąki nie wymaga. Teraz formujemy kulkę i na trzydzieści minut wkładamy nasze ciasto do lodówki. Więc ciasto teraz będzie nam się schładzać w lodówce. W międzyczasie chciałabym umyć moją miskę. Wychodzę z mojego przepisu. Odszukuję funkcji mycie wstępne. Do naczynia wlewam wam wody. Zwykłej wody zimnej albo ciepłej, obojętnie. Ważne jest, żeby wody było tyle, żeby przykrywała tą śrubę. I jedną pompkę płynu do naczyń. Co? Zamykamy. Normalnie możemy zamknąć miarką, ale ja zamykam em, moją spatulą, żeby ją też obmyć. I zostawiamy na około pięć minut. Maszyna sama z, e, ma detektor i będzie wiedziała dokładnie, jak długo będzie przebiegało mycie. Zazwyczaj jest około jednej minuty. A więc tak, maszyna skończyła mi e, mycie wstępne. W tym momencie wyjmuję szpatułkę, otwieram. E, <clears throat> tą wodę muszę wylać i przepłukać jeszcze raz ciepłą wodą. Ta woda podgrzała się do około trzydziestu stopni. Żeby wrócić teraz do swojego przepisu, na, na, e, naciskamy zieloną książkę i z powrotem kontynuujemy nasz przepis. Gdy nasze ciasto schładza się w lodówce, platforma Cookidoo jest naszym przewodnikiem i mówi nam, co dokładnie mamy jeszcze krok po kroku robić, mimo to, że w naszej misce już nie będziemy wykonywać żadnej pracy. Więc w czasie, kiedy ciasto jest w lodówce, musimy obrać cztery jabłka, usunąć z nich gniazda nasienne i każde jaj-, jabłko podzielić na osiem części. Rawić schłodzone ciasto przełożyć na oprószony blat mąką i podzielić na cztery części. Każdą część rozwałkować na pasek, szerokość siedem centymetrów, grubość trzy centymetry, to jest propozycja. To jak to zrobimy, no oczywiście jest w naszej gestii już. I następnie radelkiem lub nożem pokroić na kwadraty.
I posypujemy na koniec troszeczkę cynamonu. Cynamon nie jest kujący, nie bój się, Inkusie. Będzie super.
I tak powstałe ciasteczka ułożyć na przygotowanej wcześniej blaszce, zachowując około jeden do dwóch centymetrów odstępy, bo ciastka urosną. Pieczemy piętnaście dwadzieścia minut w temperaturze osiemdziesiąt stopni lub do czasu, aż ciastka lekko się zarumienią. Każdy piekarnik bowiem piecze inaczej. I upieczone ciasteczka przełożyć na kratkę i odstawić do studzenia. To było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli podobał Wam się mój filmik, proszę zostawcie lajka. Możecie subskrybować mój kanał, dzięki temu zawsze będziecie na bieżąco mieli informacje, jakie filmiki robię. Mogę nagrać specjalnie dla Was filmik o jakiejś tematyce, zostawcie informacje w komentarzu. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam na, do oglądania reszty moich filmików. To ja, Ola w kuchni.